Dożynki to największe w roku święto rolników. Stanowi uwieńczenie ich ciężkiej całorocznej pracy. To przede wszystkim radosne święto małych społeczności, ale w historii nie zawsze tak bywało. Choć początkowo dożynki polegały na dziękowaniu Bogom za plony i proszeniu o jeszcze lepsze w kolejnym roku. Z czasem ich pogańskość odeszła, a te stały się częścią tradycji chrześcijańskich. Kilkaset lat asymilacji wzburzyli politycy, konkretnie naziści. Potrzebowali alternatywy dla miejskiego zepsucia i postanowili rzucić się w ramiona wiejskiej prostoty. Co roku organizowali centralne święto plonów, które zaczynały się od gigantycznych rozmiarów uroczystości, w których uczestniczyło na ogół milion osób, mogących wysłuchać płomiennych przemówień Hitlera. Na podobnej zasadzie władza w Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej na pierwszym miejscu rzekomo stawiała lud pracujący miast i wsi. Fundamentem ich władzy był sojusz robotniczo-chłopski, przy czym należy zaznaczyć i podkreślić, że władza nie opowiadała się za prowadzeniem faktycznego dialogu z ludem, zamiast tego woleli urządzać im święta ku ich czci. We wrześniu obchodzono jedno z najważniejszych świąt w P R L, czyli hucznie, z rozmachem i na ludowo organizowane dożynki stanowiły nie lada wydarzenie, szczególnie kiedy brać pod uwagę, że na rzeczy tych igrzysk dla mas wykładano sporą ilość pieniędzy, a do samych wydarzeń przygotowywano się nawet kilka miesięcy. Podczas tego święta nie organizowano imprezy jednej. Te odbywały się na różnych szczeblach, ale wiadomo, że tylko jedne mogły być najważniejsze. Propaganda przywiązywała ogromną wagę do dożynek centralnych, na ogół organizowanych na stadionach, gdzie transmitowane były przez radio oraz przez telewizję. I to dożynkom centralnym przyglądała się cała Polska. Przedstawiciele wsi wręczali pierwszemu sekretarzowi partii bochen chleba z nowej mąki. Witali go chlebem i solą, tak jak powinno się dobrego i sprawiedliwego gospodarza witać. Socjalistycznej władzy na rękę było omijanie z daleka religijnego charakteru uroczystości. Organizowanie pochodów, zawodów i festynów miało skupić uwagę na świeckim charakterze święta. Władza demonstrowała szacunek dla tradycji, zatem nie dziwiły wielkie wieńce dożynkowe czy barwne stroje ludowe.
Władze P R L zamieniły wesołe święto lokalnych społeczności w festyny przesiąknięte propagandą, a na zachętę wystawiano darmowe jedzenie i tani alkohol. Dożynkowa fikcja miała przykryć rzeczywiste problemy. Tworzono sztuczny wizerunek wsi polskiej, nowoczesnej i gospodarnej. Dożynki miały charakter polityczny, bo wyrażały poparcie dla władzy i dla obowiązującej polityki rolnej. Propagandowo wszystko wyglądało podobnie. Weźmy na przykład drugie z kolei zorganizowane centralne dożynki. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku w pierwszej połowie września zorganizowano je na wrocławskim Psim Polu. Planując uroczystość, władze doszły do wniosku, że najlepiej by te dożynki odbyły się w antyniemieckiej atmosferze. Zorganizowano zatem inscenizację historyczną, nawiązującą do podobno wspaniałego zwycięstwa polskiego oręża nad Niemcami, do bitwy na Psim Polu. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku w Marszewie pod Pleszewem odbyły się z kolei ostatnie centralne dożynki. Pośród gości był i generał Wojciech Jaruzelski. Postawiono stadion z trybunami, a widowisko reżyserował sam Jerzy Gruza, scenarzysta i reżyser tak znakomitych seriali jak Wojna domowa czy Czterdziestolatek. Widowisko nawiązywało do szlaku bursztynowego, który swój początek miało w Rzymie, a że prowadził przez Kalisję, to całe widowisko zakończono wielkim napisem Kalisja na płycie stadionu. Podczas późniejszej biesiady zasiadający przy stole oficjeli sekretarz rolny Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej pan Zbigniew Michałek nawet wypowiedział prorocze słowa. Powiedział bowiem: jedzmy, bo to może być nasza ostatnia wieczerza. Sprawdziło się, bo już kolejna wiosna, ta tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, przyniosła okrągły stół, rozpoczynający drogę trudnych zmian ustrojowych w naszym kraju. Propagandowy spektakl przepełniony przeróżnymi festynami ludowymi był machiną nie do zatrzymania. Dosłownie nic nie mogło stanąć na jej drodze w spełnianiu swoich propagandowych założeń. Nawet tragiczne wydarzenia z centralnych dożynek z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku w proteście przeciwko interwencji wojsk Układu Warszawskiego w Czechosłowacji Ryszard Siwiec ósmego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku dokonał samospalenia. Filozof, a przede wszystkim weteran Armii Krajowej, oblał się benzyną i podpalił, wyrażając tym samym sprzeciw wobec udziału Ludowego Wojska Polskiego w inwazji na Czechosłowację. Działania służb bezpieczeństwa i władz komunistycznych doprowadziły do tego, że tak naprawdę lud pracujący miast i wsi nie miał bladego pojęcia, dlaczego człowiek spalił się na oczach zebranych podczas dożynek. Szczęśliwie jednak służby i władza na tyle nieudolnie fakt ukryły, że dzisiaj Ryszard Siwiec doczekał się paru pomników czy ulicę swojego imienia, a władze Czech, Słowacji oraz Polski nadały mu najwyższe odznaczenia. Po przeżyciu okropieństw okupacji niemieckiej w latach czterdziestych otrzymał propozycję zajęcia posady nauczyciela historii. Ten propozycję odrzucił, bo nie chciał fałszować historii dziejów naszego kraju. Nie potrafił zaakceptować ustroju komunistycznego. Nie akceptował serwowanych przez państwo kłamstw. W jego mieszkaniu honorowe miejsce zajmował udekorowany portret marszałka Józefa Piłsudskiego. Ścianę domu zdobiła również szabla z dewizą Honor i Ojczyzna. Pisywał na maszynie do pisania mnóstwo ulotek, jeszcze więcej w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym. Słuchając intensywnie Radia Wolna Europa, jak relacjonowano protesty w Czechosłowacji. Zanim trafił na stadion, sporządził testament. Napisał list pożegnalny do żony i piątki dzieci. Do tego pozostawił po sobie nagrany na taśmę magnetofonową antykomunistyczny manifest. W manifestie piętnował władzę, że atakując słabszą Czechosłowację, pokazuje, że jedynym argumentem w dyskusji są czołgi. Wzywał władzę do opamiętania się, by znalazła w sobie choć jeszcze resztki człowieczeństwa, zanim będzie za późno. Podczas uroczystości na stadionie znalazło się mnóstwo przedstawicieli władzy bratnich krajów demokracji ludowej, czy też stutysięczna publiczność, która zjechała z całego kraju. Jakiś czas po krótkim wystąpieniu Władysława Gomułki o godzinie dwunastej piętnaście, kiedy młodzież roztańczona prezentowała zebranym poloneza, Ryszard Siwiec rozrzucił wokoło siebie ulotki, jakie własnoręcznie spisał na maszynie, a następnie oblał się benzyną i podpalił zapałką. Zdążył krzyknąć, że robi to za naszą i waszą wolność, za honor i ojczyznę i by go nie ratowano. Rzucona obok teczka zawierała protest przeciwko niesprowokowanej agresji na bratnią Czechosłowację. Po przewiezieniu do szpitala lekarze stwierdzili, że mając poparzone ponad osiemdziesiąt pięć procent powierzchni ciała, to cud, że przeżył, zachowując przytomność aż cztery dni. Zmarł dwunastego września.
Państwowe media nawet o tragedii nie wspomniały, stąd dramatyczny protest przeszedł w kraju bez echa. Na murawę wpuszczono nową grupę młodzieży i swoim mazurkiem odwrócili uwagę zebranych. Impreza wróciła do normy. Ludzie pomyśleli, że pewnie był pijany. Służby bezpieczeństwa na wszelki wypadek zaczęły rozpowiadać, że podobno cierpiał na alkoholizm i że musiał być chory psychicznie. Na dobrą sprawę ludzie dopiero się dowiedzieli na temat jego samospalenia ponad pół roku później z radia Wolna Europa. Samospalenie stało się sposobem wyrażania sprzeciwu wobec totalitaryzmu w innych krajach komunistycznych, tak jak dożynki były symbolem zacieśniania się więzi między robotnikami i chłopami. To był kolejny odcinek serii Czar P R L. Jak macie pomysły na kolejne odcinki, to dajcie znać w komentarzach. No i dajcie znać, czy wam się film podobał. Kciuk do góry może pomóc, kciuk w dół będzie sprawiedliwy, a kciuk w bok udowodni, że macie fantazję. To tyle na ten temat, prosto z mostu. Pozdrawiam!